Dzisiaj witamy ze Sztutowa. Zapraszamy do obejrzenia tej miejscowości razem z nami. Sztutowo to malownicza miejscowość położona na terenie Mierzei Wiślanej. Znana jest głównie z przepięknych krajobrazów nadmorskich oraz tragicznych wydarzeń związanych z obecnością niemieckiego obozu koncentracyjnego Stutthof z okresu II wojny światowej. Spacer po tej miejscowości rozpoczynamy od części rekreacyjnej tuż nad samym morzem. Dzisiaj Sztutowo przyciąga turystów nie tylko swoją piękną plażą i malowniczym krajobrazem. Dzisiaj turystom oferuje się też możliwość spacerów po urokliwych uliczkach miejscowości czy odwiedzenia miejscowych restauracji serwujących świeże ryby i inne lokalne specjały. Dla miłośników przyrody i aktywnego wypoczynku w okolicy znajdują się również liczne szlaki rowerowe i piesze, które pozwalają na odkrywanie uroku nadmorskich lasów i wydm. Mierzeja Wiślana to również raj dla miłośników ptaków. Liczne gatunki ptaków morskich i wodnych można obserwować na terenie pobliskich rezerwatów przyrody. Przechodzimy na plażę. Plaża w Sztutowie zachwyca swoją szerokością i czystością, zapewniając doskonałe warunki do relaksu i kąpieli słonecznych. Plaża w Sztutowie to ukryty klejnot na wybrzeżu Bałtyku. Położona na północ od miejscowości, ta plaża oferuje spokój i ucieczkę od tłumu, co sprawia, że jest idealnym miejscem dla osób poszukujących relaksu i kontaktu z naturą. Spacerując wzdłuż brzegu, można podziwiać malownicze widoki Morza Bałtyckiego. Tuż przy plaży znajdują się wydmy, które dodają uroku temu miejscu. Jest to też doskonałe miejsce do obserwacji ptaków morskich, zwłaszcza w okresie migracji, gdy nad brzegiem można zobaczyć różnorodne gatunki. Warto również wspomnieć o wyjątkowej atmosferze plaży w Sztutowie. Dzięki swojej kameralności i spokojowi można tutaj naprawdę odpocząć i zrelaksować się, słuchając szumu fal i oddychając świeżym morskim powietrzem. Podsumowując, plaża w Sztutowie to niezwykłe miejsce, które warto odwiedzić, by poczuć harmonię z naturą i oderwać się od zgiełku codzienności. Czy to rodzinny piknik, romantyczny spacer, czy też aktywny dzień na wodzie, ta plaża z pewnością spełni oczekiwania każdego, kto szuka spokoju i piękna nad Bałtykiem.
Wychodzimy z plaży wejściem numer 59. Idąc prosto, wchodzimy w obszar lasu oznaczony kartkami z napisem Uwaga żmije! W styczniu, kiedy tu jesteśmy, raczej nie musimy się ich obawiać, ale w lecie kto wie, może czasem to być prawda. Idziemy z powrotem w kierunku miejscowości przez las. W lesie można dostrzec ośrodki wypoczynkowe. Po dłuższym spacerze doszliśmy do Sztutowa. Otoczona lasami, łąkami, ta urocza miejscowość oferuje turystom nie tylko spokój i ucieczkę od zgiełku miasta, ale także bogactwo atrakcji kulturowych i przyrodniczych. W samym sercu wioski Sztutowo znajduje się historyczny kościół, który jest nie tylko miejscem modlitwy, ale także ważnym elementem lokalnego krajobrazu.
Ma tu również przystanek końcowy Żuławska Kolej Wąskotorowa. Do obu tych atrakcji za chwilę dojdziemy. Spacerując uliczkami Sztutowa można również podziwiać stare domy z czerwonej cegły, które przypominają o dawnych czasach i życiu wiejskim. Wiejski charakter miejscowości sprawia, że turysta może poczuć autentyczną atmosferę życia na wsi, z dala od miejskiego zgiełku. Jednym z największych atutów Sztutowa jest jego spokój i autentyczność. Dla turystów poszukujących odpoczynku i kontaktu z naturą, ta urokliwa wioska jest idealnym miejscem do wypoczynku. Można tutaj znaleźć wiele uroczych pensjonatów i małych restauracji serwujących lokalne specjały, co sprawia, że pobyt w Sztutowie staje się niezapomnianym doświadczeniem. Doszliśmy do przystanku kolejowego Sztutowo. Jest to końcowy przystanek Żuławskiej Kolei Dojazdowej. Nieco wcześniej jest drugie rozwidlenie torów tej kolejki, które kończy się obecnie przy szkole podstawowej. To drugie rozwidlenie pod koniec II wojny światowej wyznaczało kierunek prowizorycznej wojennej linii w kierunku Krynicy Morskiej i dalej do końca Mierzei Wiślanej. Dzisiaj ślady po tej linii czytelne są w terenie jedynie w gęstym lesie porastającym mierzeję. W Sztutowie nie ma po niej śladu. Więcej o dziejach tej kolejki dojazdowej mówiłem w filmie o Stegnie, który można znaleźć w playliście Mierzeja Wiślana na tym kanale. Doszliśmy do ulicy Gdańskiej, która jest główną ulicą idącą przez Sztutowo. Idziemy nią w kierunku kościoła.
Doszliśmy do kościoła świętego Wojciecha w Sztutowie. Jest to budynek neogotycki. Kościół ten wzniesiono w latach 1860 do 1878 na potrzeby niemieckiego zboru baptystycznego w Sztutowie. W 1945 roku ze względu na znalezienie się miejscowości w ramach państwa polskiego nastąpiło wysiedlenie ludności niemieckiej i parafia baptystyczna przestała istnieć. Budynek przetrwał wojnę w stanie nieuszkodzonym. Budynek kościoła został przejęty przez Kościół katolicki i w 1947 roku został poświęcony na potrzeby jego kultu. Idziemy dalej ulicą Gdańską w kierunku muzeum.
Już prawie doszliśmy do tego niewidocznego z wioski i ulicy muzeum. Najpierw przechodzimy przez przystanek żuławskiej kolejki dojazdowej o nazwie Muzeum i stajemy na drodze prowadzącej do niego. Tym muzeum jest niemiecki obóz koncentracyjny Stutthof. Nie jest tematem tego filmu wchodzenie do środka tego muzeum, tylko obejdziemy je wokoło drogą, aby pokazać w zarysie, jak ono wygląda. Wstęp na teren muzeum jest bezpłatny, dzieci do lat 13 muszą znajdować się pod opieką osób dorosłych. Dojechać do tego muzeum można samochodem i zaparkować na płatnym parkingu. Można też z sąsiednich miejscowości dojechać wspomnianą kolejką kursującą od wiosny do jesieni, co będzie dodatkową atrakcją. Oczywiście będąc już wcześniej w miejscowości Sztutowo, można tu dojść pieszo, tak jak my to zrobiliśmy. To muzeum jest bardzo przykrym i smutnym miejscem. Nie będę więc omawiał tego, co widać tu na filmie podczas spaceru drogą wokół tego muzeum.
Obchodząc muzeum, wyszliśmy z drugiej strony na ulicę Obozową. Podsumowując, Sztutowo to nie tylko urokliwa nadmorska miejscowość, ale także miejsce, które kultywuje pamięć o przeszłości i zachęca do refleksji nad historią i wartościami ludzkimi. Turystom oferuje się tutaj zarówno możliwość relaksu na plaży, jak i głębszego zanurzenia się w historię. Pamiętaj o subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, aby nie pominąć kolejnych filmów o kolejnych miejscowościach.